Witam wszystkich Corgigang i Kotka. Ja dzisiaj zza kamery. Będzie dzisiaj nietypowo. Sylwia opowie swoją przygodę z kiedy to? Z poniedziałku.
Z wczoraj.
Wczoraj, jak ja byłem z pracy, no tylko że dla widzów to będzie przedwczoraj, bo jutro będziemy mieli już wtorek rano.
Czyli z poniedziałku, tak.
Więc z niedzielnego wieczora przygoda to będzie. Tradycyjnie wszystkim dziękujemy za komentarze, lajki. Prosimy o więcej, no pieski będą tu chodzić, Bob jest tylko statyczny, ale nie wiem jak długo wytrzyma. Pinkor mi tu cały czas daje piłkę.
Ja też oczywiście witam serdecznie i zostałam wzięta niejako z życie, niejako z łapanki, jak ja to mówię, bez przygotowania, ale faktycznie opowiem, co to się wydarzyło. A na razie zobaczcie, co robiły wczoraj wieczorem pieski, kogo tak strefowały, a ja wam opowiem dlaczego.
To było dzisiaj, a nie wczoraj wieczorem. W dzień to było dzisiaj. No ale nie dogadaliśmy scenariusza. Scenariusz jest spontaniczny, więc nie ma...
Jak zawsze, nie ma przygotowania,
Idź mi stąd, Pinkor. Muszę Pinkora tu strofować.
bo Pinkuś zawsze myśli, że jak Michał jest na podłodze, to on się tylko będzie z nim bawił piłeczką i dlatego mu wszystkie piłeczki, jakie ma koło siebie, popycha do grania. A tu jest nietypowo dziś bardzo i Bobuś właśnie jest zdziwiony, ale przyszedł towarzyszyć.
A może prze- przestąpmy do meritum sprawy.
No słuchajcie, wczoraj była taka y, historia, że y, tradycyjnie wieczorem y, pieski wychodziły na spacer. No i akurat wczoraj wieczorem wyprowadzał je syn. I wyszedł już z nim. Ja nawet myślałam, że go w domu nie ma, więc zeszłam na dół, żeby otworzyć taras i tradycyjnie zawołać młynka, żeby przyszedł ze swojego spaceru do domu. Wszedł sobie spokojnie do łazienki, dostał już mokrą karmę, już miał wszystko przygotowane, no i standard. Zeszłam, otworzyłam drzwi, zawołałam młyneczek, chodź do domu. Jak ja wołam, a młynek jest stosunkowo blisko, to y, szybko przybiega i nieważne, czy jest z przodu domu, czy jest gdzieś u sąsiada, czy jest nawet na łące, on po prostu reaguje na swoje imię. Tutaj dostały zachętę,
Muszę je zachęcić, żeby ch- chciały być przed kamerą, bo będą mi tutaj cały czas chodzić.
bo uciekają. No i tak się stało, że faktycznie jak zawołała młyneczkę, no to od razu przybiegła. Yy, uchyliłam i przez cały salon sru na górę po schodach. Coś mi się wydawało, że jest nietypowego, jakoś nie wiem, coś mnie tknęło, bo ja nic nie widziałam poza tym takim równym truchtem do góry. No i przez to, że byłam już po etapie ćwiczenia na dole, poszłam sobie na górę i chciałam czytać książkę. I dogoniłam tą młynkę naszą na schodach. Zobaczyłam, że jest otwarta y, łazienka, więc spokojnie młyneczka może sobie wejść do środka, żeby zjeść swoją karmę wieczorną. No i wyobraźcie sobie, że w tym momencie, jak ona weszła na górne piętro i zobaczyła, że drzwi są uchylone, to skojarzyła najwyraźniej, że w miseczce czeka mokra karma na młyneczkę. No i co zrobiła? No i wypuściła coś z pyska. I nie pomyliłam się, że, że coś było nietypowego i coś miała. Była to mysz. Mysz bardzo duża, bo z myszami mieszkając na wsi mamy do czynienia raz na czas. Kiedyś y, nawet na strychu były zakładane łapki, raz złapałam żywą do konewki i wynosiłam, więc wiem, jak wygląda mysz, jakiej jest wielkości. Natomiast ta była wyjątkowo tłuściutka. Wyglądała jak ciężarna, ale stwierdziłam, że to jest niemożliwe, żeby natura yy, sprawiała tak, że są młode na, na jesień, ale może się nie znam zupełnie na tym. W każdym razie ta mysz naprawdę była duża. I o ile yy, zawsze mi się wydawało, że ja się myszy nie boję, zawsze ja te myszy ze strychu ściągałam, nieważne czy one były w łapce, czy one były yy, właśnie w konewce żywe, to efekt był taki, że te myszy były wynoszone przeze mnie, bo ja się ich po prostu nie bałam. Ale wczoraj, ponieważ ta mysz była na piętrze, dwa pokoje były zamknięte, trzeci chyba był otwarty i wydaje mi się, że dlatego przeszłam przez ten korytarz, chciałam zamknąć, żeby w razie czego nie weszła po prostu do sypialni. No i ta mysz zaczęła dziwnie reagować, no po prostu nie tyle agresywnie, to nie o to absolutnie chodzi, co ona była po prostu wystraszona pewnie równie mocno jak ja. Sunia porwała całe opakowanie i nie może zjeść tego, więc zaraz trzeba jej to będzie zabrać. Yy, I co się wydarzyło? Yy, zamknęłam trzeci pokój. Chciałam zorganizować coś, co pomoże nam, mi pomoże tą mysz wynieść z domu na pole. Bo wiedziałam, że na, na kota nie mam za bardzo co liczyć, bo go wołałam, młyneczka, chodź, zabierz myszkę. No ale niestety młyneczka poszła do jedzenia, tak jak przypuszczałam, i totalnie mnie olała. I wiedziałam, że sobie muszę radzić sama, więc jak weszłam Łapiemy jedzonko. Może teraz się skupią, że tutaj macie, ale będzie nagródka później. Więc jak zobaczyłam, że nie mam co liczyć na naszą koteczkę młyneczkę, wy czekacie na swoje nagrody, no to wzięłam z łazienki małą miedniczkę, bo zawsze w naszym domu był taki plan, że jeżeli byłam sama i histerycznie reagowałam na pająki, bo pająków się niesamowicie boję, to yy, nauczył mnie ktoś kiedyś, że trzeba je przykryć szklanką. Nie tłukłam tych pająków, tylko je przykrywałam szklanką, żeby nie uciekły. Później była podsuwana kartka papieru i były wynoszone z domu. Taka była u nas zawsze metoda. No i stwierdziłam, że coś podobnego zastosujemy, czy ja zastosuję z tą myszką. No i nie przewidziałam, że myszka będzie bardzo dynamiczna. Wzięłam tą miednicę, chciałam ją przykryć, ale zaczęła skakać. Słuchajcie, skakała do wysokości mojego pasa, przynajmniej tak mi się wydawało. I nie wiedziałam, że potrafię tak strasznie głośno krzyczeć. Tak krzyczałam i piszczałam za każdym razem, jak ona podskakiwała. Ona ze strachu w moim kierunku, nawet poczułam ją dwa razy na dłoniach. Mm, więc ja wtedy zbiegałam na dół, yy, próbowałam znowu ją...
Tam jest koteczka w tym...
Yy, Próbowałam ją znowu po prostu usidlić tą miednicą, nie udawało się. Mój wrzask był tak przerażający, że sama ja się wystraszyłam, że potrafię tak drzeć japę. No i co, co się wydarzyło dalej? No tak się darłam, że wrócił się syn ze spaceru i przyszedł sprawdzić, co się w tym domu dzieje. No i staliśmy już wtedy w dwójkę na schodach i patrzyliśmy na mysz i zastanawialiśmy się, co tu zrobić, żeby to zwierzątko wynieść na pole. Przyniosłam psi koc, żeby przykryć, żeby nie było już takiego dźwięku rzucania tej miednicy, żeby ona się też nie stresowała bardziej, może wtedy nie będzie skakać. Niewiele to dało. Po prostu mysz nam uciekała z jednego kąta w drugi. Już na szczęście drzwi były pozamykane, więc nie było szansy na to, że wejdzie do którejś sypialni. Natomiast nie mogliśmy po prostu jej złapać, żeby ją wynieść. No i zastanawialiśmy się po prostu, jak to wszystko rozegrać. Efekt był taki, że jak natarliśmy z tych schodów w jej kierunku obydwoje z synem, to mysz w desperacki sposób rzuciła się z piętra i skoczyła na schody, skoczyła na sam dół. Nic sobie nie zrobiła, bo ochoczo pobiegła na dół i efekt był taki, że były uchylone drzwi do wiatrołapu i ona tam wpadła. A psy były przed samym domem, bo czekały, wróciły z tego spaceru, jeszcze nie zdążyły daleko wyjść.
Było uchylone, ale one nie wiedziały, co się dzieje, skąd jest to zamieszanie, bo ja nawet skrzyczałam, jak był już syn koło mnie. Po prostu to było, no nie wiem, no nie mogłam się w ogóle opanować i, i za każdym razem, co ta mysz skakała, wydawało mi się w moim kierunku i prawie, że mnie atakuje, no to ja y, y, wrzeszczałam w niebogłosy po prostu y, i panikowałam. I jak ta mysz wpadła do wiatrołapu, to y, no nie skończyły się od razu nasze bolączki, ale zwierzątko było tak wystraszone, że wpadło do Michała papcia. No i efekt był taki, że do tego papcia, paputa, dokładnie tak, odwróciła tego papcia i siedziała właśnie w środku. I dopiero wtedy y, skorzystałam z okazji, że skoro jest Maciek, to przejdzie przez ten wiatrołap, weźmie miotłę do zamiatania schodów sprzed domu, no i tego papcia wyniesie na pole do ogródka, co się też stało. I jak tylko ta mysz znalazła się przed drzwiami, od razu uciekła na pole. I słuchajcie, ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale młynek, którego nie mogłam dowołać z łazienki, żeby nam pomógł w akcji całej, skoro sprowadził mysz do domu, nagle się pojawił, skoczył za nami, za tą myszką do ogródka. No i jak wyszłam z drugiej strony domu, żeby go zawołać do domu, żeby jej dał spokój, bo skoro myszka dostała drugie życie, to powinna z niego jakby nie było skorzystać. I efekt był taki, że nie dowołałam się młynka. Stałam na tarasie, wołałam, prosiłam, zachęcałam. No i niestety myślę, że myszka zakończyła swój żywot. Koteczka, młyneczka się przyczaiła. No instynkt zadziałał i efekt był taki, że się zezłościłam na młyneczkę, przyznaję się, i powiedziałam, że jak zawołałam jeszcze raz i powiedziałam, że jak nie przyjdziesz, to ja cię na noc do domu nie wpuszczam, bo jesteś drapieżnikiem i zostaniesz.
Dziś siedzi za karę w deszczu.
I tak było. Koteczka, młyneczka faktycznie została na polu, ale nic złego jej się nie stało. To nie było oczywiście pierwszy raz, bardzo często sama zostawała. Nie, nie było zimno, ona ma i kocyk przed domem zadaszony, także ma warunki przygotowane, a że zjadła wcześniej kolację, to byłam pewna, że nic jej nie będzie i faktycznie wpuściłam koteczkę młyneczkę dopiero rano do domu. Natomiast jest to moje kolejne doświadczenie, bo o ile mam ciocię, która zawsze bała się mysz i to tak bardzo się bała i tak samo panikowała, krzyczała, mimo że mieszka na wsi i z tymi myszami obcuje, bo mają gospodarstwo, no to zawsze się dziwiłam, jak to tak może być. Przecież osoba, która spotyka te zwierzaki bardzo często, za każdym razem reaguje równie histerycznie. No i okazało się, że ja też tak potrafię reagować i sama byłam zaskoczona. No i zadzwoniłam później właśnie do Michała.
Tak, a ja dostałem telefon, a mam ciśnienie sto osiemdziesiąt, no to ja już miałem dwieście dwadzieścia.
To prawda.
A byłem w pracy, jeszcze mi wcześniej podnieśli ciśnienie, bo wpadło parę osób z awanturą, że pan zwyzywał panią i tak dalej.
To ja dodam dygresję, bo to dla kogoś może być standard, że się dzwoni. Nie, my do siebie nie dzwonimy generalnie, jak jesteśmy w pracy.
No bo i po co?
Nie przeszkadzamy sobie, no taką mamy metodę, po prostu nie dzwonimy, chyba że coś faktycznie się wydarzy albo coś wymaga jakiegoś pytania czy, czy natychmiastowego, natychmiastowego komentarza, to wtedy i owszem, więc faktycznie to była wyjątkowa sytuacja, że zadzwoniłam wieczorem do Michała.
Mamy się dość na co dzień. No, całe szczęście, że mi wyjaśniła Sylwia, o co chodzi, bo mi szybko ciśnienie opadło, no bo to są rzeczy tak nieistotne i mało powinny być stresujące.
Błahe z pozoru, no właśnie.
Myślę, że jakby to był pająk na Sylwii, to wrzask by był słyszany w Krakowie u mnie na posterunku.
Mogłoby tak być.
Natomiast, że to była tylko mysz, z którą byłaś już oswojona z myszami, tylko nie wiedziałaś, że skaczą po ludziach.
Dokładnie tak. Od razu miałam jakąś wizję, nie wiem, kobry, która też wyskakuje z tym swoim, może nie szyją, ale z tym cielskiem takim i atakuje. No to ta biedna mysz jak była w rogu, to też po prostu się mnie pewnie bała i dlatego tak wysoko skakała, a że zapamiętałam, że doskoczyła mi do rąk, to do dziś czuję po prostu na prawej i lewej ręce, jak mnie dotknęła gdzieś tam przy tych swoich wyskokach.
To była mysz, która ryknęła, jak w filmie z Peterem Sellersem, gdzie paru rycerzy napadło Stany Zjednoczone. Więc to była też przerażająca mysz. Mysz, taka mysz.
A do, y, przypominam, że do Jerego mówię myszka mała, mysia, i do córki też mówię moja mysiu.
No.
No i efekt taki, że pojawiła się prawdziwa mysia, no i widzicie, człowiek po prostu nie wie, jak zareaguje w jakiejś sytuacji. Ym, trochę mi teraz głupio, że narobiłam takiej paniki, a to przecież takie małe zwierzątko.
Dobrze, że się sąsiedzi nie zlecieli, bo już była tu taka panika parę lat temu, jak się naszej sąsiadki tutaj bliźniak palił i polecieliśmy gasić. Ale to było poważne, a tutaj to był bzdet.
To było poważne, to prawda.
A teraz, żeby rozluźnić atmosferę, to może pokażmy zabawkę, jaką kupiłaś pieskom dzisiaj.
A, no właśnie. I za to, że pieski właśnie tak opierniczyły młyneczka, że nie zareagował tak, jak powinien i w ogóle co on sobie myśli, żeby sprowadzać myszki do domu. A kiedyś przyniósł ptaszka i ten ptaszek tutaj był w tym rogu, w salonie. Yy, udało się go o tyle uratować, że z paszczy młynka wyszedł, natomiast chyba miał uszkodzone skrzydełko, bo podskakiwał. On nie odfrunął, jak go wynieśliśmy na pole. Natomiast wracając do zabawki, Bobuś, możesz zejść, czy nie chcesz? To dziś pani w nagrodę kupiła pieskom zabawkę, ale żeby zabawka była ciekawa, to jest tak jak z dziećmi. Trzeba się z nimi bawić. One same się nie potrafią za bardzo bawić. Może Bobuś zejdzie. Dość emocji mamy po wczorajszym dniu. Proszę zejść i pani też da już nagródkę. Nie bawimy się, Pinkorku, teraz, bo teraz jest nagroda. Sunia przyjdzie do pani? Sunia słyszy albo nie. Wydawało nam się, że ona nie słucha, nie słyszy.
Natomiast doskonale reaguje wtedy, kiedy powinna zareagować. No Bobuś jest w swojej tradycyjnej pozycji przytulony na rękach, ale Bobuś teraz
Bobuś nie chce.
wychodzi, bo musi dostać nagródkę.
Hmm, teraz będzie prawdziwa rzeźnia drapacza. Idź, sunia, do pani, idź, idź, suczka, do pani, idź.
Chodź, suczka, chodź, bo ty jesteś pierwsza.
Nie dopuszczam jej, jest odcinanie.
Proszę. Pinkorek. No nawet nie wiem, jak to się stało, że nawet do jednej przekąski razem wystartowali. No i tak to y, wyglądało wczoraj. Ujawniłam swoje słabe strony, poznałam też sama siebie. A teraz mam dużo czyszczenia po trzymaniu Bobusi. No niestety, czarny podkoszulek nie przewidziałam. Powiedziałam, byłam wzięta z łapanki do opowieści, bez przygotowania, bez scenariusza. Z mojej strony tyle. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję też y, za komentarze, za oglądanie.
Znaczy pa, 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 nie wiem jak robić za kamery pa, pa, pa.
No i do zobaczenia, usłyszenia następnym razem. Może znów się coś przytrafi, może bardziej miłego, dokładnie, może coś miłego.
Oby nie.
To się wyłonię zza kamery, nie będzie to tylko kanał Michała. Pozdrawiam, papa.
Pa.